To jest nasz nowy członek załogi. Jak ma na imię, Amelka?
Gina.
Gina, tak. Jest malutka, młodziutka. Poznaje teren, tak. Wyjechaliśmy dzisiaj sobie na taką krótką wycieczkę rowerkami. Przyuczyć ją troszeczkę do koszyczka, żeby się już uczyła. Żeby znosiła nasze wycieczki. Żeby cieszyła się Mini, to się cieszyła. Tam daleko jest, jak widzicie, Mini. Sobie chodzi, szczęśliwa. A Gina sobie tutaj koło nas siedzi, bo Mini jej uciekła. Jak widzicie, moja Mini jest naprawdę już dorosła, a Gina jest maluteńka i jest w sumie ciut większa od Mini, więc Gina będzie większym pieskiem. Zobaczymy, jak urośnie. W tej chwili na razie Gina dokazuje i zaczepia Mini. Troszeczkę Gina poszczekała na Mini. Na razie z takim dystansem do niej podchodzi. W sumie Eli też, ale już powolutku, powolutku zaczynają akceptować. Jestem u mechanika. W sumie wycieczka bardzo była króciutka. Kondycja słaba. Amelka chciała wracać. W tej chwili zajmujemy się, raczej nie zajmujemy się, sorry. Zajmuje się mechanik lampami. Miały być uszczelnione, ale się okazuje, że to jest stary typ. Ciężko dostać jest uszczelkę w sumie tutaj, bo prawdopodobnie może być tak, że cieknie tu. Ale też jeszcze powiedział, że no nie daje mi gwarancji, bo na lampie też może tutaj gdzieś cieknąć, więc musiałabym całe wymienić. Więc stwierdziliśmy, że tak jak w którymś z komentarzy robimy, mechanik tutaj zrobi otwór, uszczelni troszeczkę i one będą odparowywać tak samo jak kierunkowskazy.
Zostało też zrobiony piecyk gazowy, tak jak podejrzewałam. To mechanik od razu mi zrobił. Drucik się tam, znaczy nie wiem dokładnie, tam wyskoczył z miejsca i nie odpalał. Są kartoniki, żeby tutaj mechanik sobie chodził. Webasto też zostało zrobione. Zaraz Wam pokażę, mam tą część od Webasta. Co była przyczyną? Nie wiem, czy dobrze na tym filmiku widać. O tak może. Widzicie? Ten filtr, który tutaj jest, z jednej i z drugiej strony połamały się końcówki, ponieważ ten plastyk, który jest użyty do filtra, jest bardzo sztywny i połamał się. Wężyki się nie odłączyły, tylko widać bardzo kiepsko, widać ten obraz trochę zamazany, ale w jakimś stopniu te końcóweczki były dłuższe. Po prostu one z wężykiem odpadły pod wpływem wstrząsów. Teraz został założony inny filtr z plastykiem o wiele lepszym, więc już będzie inaczej. Został też wymieniony filtr kabiny na nowe. Jeszcze będzie tutaj podklejone, bo się podklejało. Do tego dojdzie odbojnik. Tutaj będzie zamontowany. Widzicie? To się dzieje od tego uchwytu do zamknięcia, czyli jak widzicie, jak się to stuka. Więc tu w tej chwili zostanie zamontowany odbojnik. Bardzo ładny, mam nadzieję, i nie będzie już tego problemu. Tak samo jak tutaj od roweru została uszkodzona farba, znaczy jak to nazwać? Czasami mówię na filmikach, ale czasami na końcu języka coś mam. Czyli lakier został pozdzierany, więc podejrzewam, że w tym miejscu też zostaną zamontowane odbojniki na rower, bo to jest od kierownicy rowera. Tak wygląda odbojnik na drzwi. Zaraz Wam pokażę. O, i akurat w to trafia, więc Nie ma już problemów z odbijaniem drzwi, tak samo jak tutaj na rowery.
Mam trzecie! I będę miała trzecie.
Nie. Amelka zdała do trzeciej klasy. Dzisiaj jest 15 czerwiec. Miała egzaminki i zdałaś do trzeciej klasy, tak?
Tak.
Czyli wakacje, tak?
Tak, jest wakacje.
Wakacje. A pokaż nam
Ginie.
naszego członka rodziny. Gdzie jest Dzina? Ogródek ma sporo, więc ma gdzie biegać. Zaraz musimy teraz zobaczyć, gdzie to nasze maleństwo. A patrz, tu się w trawce schowała. My ją szukamy, a ona tutaj zajada maskotkę, nogę maskotki. Dzina! Trawka nam, jak byliśmy, wyschła, została bardzo nisko skoszona, trochę gdzieniegdzie wypuszczone. Śmieci jest pełno, bo tu dzieci dużo biega, czyli zabawek można powiedzieć jest dużo. Trochę próbuję ogarniać. Tam, gdzie mini leży, to jest taka ładna jeszcze trawka. Ale tutaj nic tutaj nie sadzę, bo i tak zaraz się pakujemy i wyjeżdżamy, jeżeli wszystko dobrze nam pójdzie.
I jedziemy na do Jujki. Do Oli!
W tej chwili zajadamy się czereśniami, bo mamy tutaj czereśnie. Nie wiem, czy będzie to widać. O, widać troszeczkę tych czerwonych takich czeresienek. Jest ich w sumie na filmiku takich nie widać, ale jest ich sporo. Brzoskwinia już widać coraz większe. Widać, jest ich dość sporo, więc może się jeszcze nam uda załapać, żeby je zjeść, a jak nie, to trudno się mówi. Jak tam szczęśliwa dziewczynka, moja kochana córeczka?
I pojedziemy do Oli, Mylenka.
Czyli jedziemy w odwiedziny do znajomych, jak się nam uda, ale mamy też jeszcze inne plany, troszeczkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie w trakcie, kiedy już się zbierzemy, bo cały czas szykuję kamperka Naprawiamy kamperka, tak postanowiłam troszeczkę się pokazać. Mechanik tam troszeczkę ogarnia. Sprzątamy, tak, no przede wszystkim mama sprząta, ale już posprzątane, umyte, lodóweczka naprawiona, ogrzewanie naprawione, chociaż no mam nadzieję, że ogrzewanie nam nie będzie potrzebne, ale niech ono sobie będzie naprawione. Więc do przodu. Do przodu cały czas szykujemy. A Amelka cieszy się, jak to się mówi, swoim osobistym pieskiem, bo zawsze narzekała, że tak, że nie ma swojego pieska. No to teraz ma. Przez przypadek Gina się w naszym życiu pojawiła. Dziękuję, że <laughs> pomyśleli o nas w sumie, bo słyszałam, że było kilka osób na to, żeby pieska wziąć, ale nam się raczej Gina spodobała, bo ja od jakiegoś czasu szukałam dla Amelki małego pieska, żeby miała taki swój taki obowiązek, taki typowy, chociaż Mini była jej obowiązkiem, ale Mini ma swoje latka i nie wiadomo, czy w tą podróż z nami pojedzie, bo może zostanie ze swoim właścicielem prawowitym, jak to się mówi. Zobaczymy, jak będzie znosiła podróż. Na razie obecnie Gina poznaje Mini, poznaje Eli. Eli już troszeczkę tak zaciekawiona. O, akurat o wilku mowa. Nie wiem, czy uda się. Nie. O, tu widzicie, Eli sobie chodzi. Gina już nie szczeka na nią, więc już, o, teraz podchodzi. Będzie Dzinka. A, Gina, chodź. Aj, gorąco. Gina jeszcze nie reaguje. A Mini reaguje na wszystko. Jak wołam Eli, to przychodzi Mini. Wołam Ginę, przychodzi Mini. Bo Mini taka trochę zazdrośnicka. O Jezu, co to było? Wystraszyła. Eli wystraszyła nam Ginę. Szczęśliwa też moja kocica, bo w końcu może odpocząć. A jeszcze Kicia się trochę boi.
No, Gina się uczy. Ładnie idzie za dziećmi, Mini też.
Cześć, to jest Marty, Julka i Amelia.
A pieski jak mają na imię?
Gina, Mini.
No. To idziemy dalej na spacerek, tak? Tak zrobiliście, szliście po prostu, żeby ciocia mogła nakręcić. Sfilmować was, o.